Nie tak dawno temu w pewnej szkole owoce, warzywa i mleko odgrywały bardzo ważną rolę.
Pamiętnik Chrumasa. Igrzyska sportowe. Pchnięcie kulą.
Witam wszystkich na pierwszych szkolnych igrzyskach sportowych. Na początku chciałabym, żebyście podzielili się na dwie drużyny. Mee, Fris, wybierzcie osoby do swoich drużyn.
To kto wybiera pierwszy?
Zróbmy wyliczankę.
Dobra, to wyliczaj.
Ene, due, rike, jeżyna, oto pierwsza jest drużyna.
Wybieram Chrumasa.
Ech, to niesprawiedliwe. Chrumas jest najszybszy, teraz to wiadomo, że wygracie.
Sprawiedliwe, sprawiedliwe. Przecież była wyliczanka.
Pff, no dobra, to ja biorę Raptusa.
Chodź, Miau.
No nie, nie dość, że nie mamy Chrumasa, to jeszcze musimy wziąć Uchola. Co z niego za sportowiec?
Co ty najlepszego narobiłeś? Uchol, Uchol, zaczekaj! O, tu jesteś. Nie przejmuj się tym, co powiedział Fris.
Nie przejmuję się, tylko... tylko... Zjem trochę marchewek, to może będę silniejszy.
Teraz już na to chyba trochę za późno. Po prostu musisz dać z siebie wszystko, a zdrowo się odżywiać trzeba cały rok.
Hej, prze, przepraszam, Uchol. Głupio chlapnąłem. Wcale nie chciałem tak powiedzieć. Sorki.
Bardzo nieładnie się zachowałeś. Nie powinieneś był tak mówić.
Wiem, przepraszam, naprawdę. Chodźmy, Uchol, razem wygramy te zawody.
No dobra, chodźmy.
Pierwszą konkurencją będzie pchnięcie kulą.
Ojejku, ale ciężka ta kula.
Dziesięć metrów! Brawo, Chrumasie! Dziewięć metrów i pięćdziesiąt dwa centymetry. Super! Jedenaście metrów i cztery centymetry. Super!
Wow! Brawo, Mee! Ty to masz siłę!
Ech, ech. Ale ciężka. Nigdy nie byłam w tym dobra.
Teraz kolej Uchola.
Uchol, Uchol, Uchol!
Brawo! To chyba najdłuższy rzut w historii naszej szkoły. Dwadzieścia dwa metry i trzydzieści dwa centymetry.
Brawo!
Brawo, brawo!
Brawo!
Gratuluję, Ucholu. Pobiłeś rekord szkoły w pchnięciu kulą. A teraz chwila przerwy. Zapraszam na lekki i zdrowy poczęstunek w ramach programu dla szkół.
Ciekawe, jak sobie poradzimy w kolejnych konkurencjach.
I ja tam z przyjaciółmi byłem, owoce, warzywa i mleko spożyłem, a co widziałem i słyszałem, w pamiętniku zapisałem.